Damian, weź aparat i rano jak będziesz szedł do szkoły, to zrób zdjęcie. No tutaj. No wiesz, jak to fajnie się układa, tak mgła wychodzi z rzeki i tak na boki idzie.
Takie melona.
Mam kasztanka.
Jestem bardziej popularna od siebie.
Ale o co chodzi?
W szkole. Bo pa, ja dzisiaj siedzę, siedzę.
Znajdujemy się może tak przed świątynią w, w prawosławną, to jest cerkiew prawosławna pod wezwaniem świętego Dymitra Sołuńskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, jak zostali tutaj przewiezieni, przesiedleni Łemkowie z gór, to w czterdziestym ósmym, tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku została przekazana na potrzeby w cerkwi prawosławnej i mniej więcej w latach sześćdziesiątych przystosowana i wyremontowana do potrzeb no, kultu prawosławnego. Ikonostas to jest właśnie ta ściana, można powiedzieć, z, z ikonami, gdzie właśnie mamy w troje drzwi, to znaczy takie carskie wrota. Carskie wrota to są inaczej królewskie, gdzie wychodzi król chwały, to znaczy w, w sakramencie, w Eucharystii. Ołtarz sam znajduje się za, za ikonostasem, za tą czerwoną zawiesą, katapitasmą. To jest wszystko otwierane podczas nabożeństwa, więc wszystko jest widoczne. W tej chwili, no niestety, jest wszystko zasłonięte. Ikony są pisane, to nie są ikony w takie reprodukcje przykładowo na, na, na papierze, tylko że to jest pisane, to są młodzi ludzie wykonywali z Bielska Podlaskiego w szkole ikonograficznej i stamtąd zostają właśnie przywiezione właśnie ikony. Dlaczego mówimy, że ikona jest pisana? Dlatego, że patrząc na ikonę, my odczytujemy historię z czy danego święta, teologię, dogmatykę. W, dla ludzi, którzy kiedyś nie umieli pisać, to patrząc na ikonę, oni poznawali właśnie Stary i Nowy Testament. Dlaczego jest różnica w krzyżu? Jak widzimy, nad ikonostasem jest wyrzeźbiony, jest normalny czteroramienny jest krzyż, bo na takim krzyżu został Chrystus ukrzyżowany. Tabelka, która jest poprzeczna, ta ukośna, znaczy z, z jednej strony, która idzie, z prawej strony idzie do góry, z lewa strona idzie do dołu. To jest podnóżek, na którym Chrystus się opierał, ale też takie cerkiew później nadała takie znaczenie, że w, po prawej stronie został ukrzyżowany w, i po lewej stronie w łotr, łotrowie znaczy, i w ten, co po lewej to mu złorzeczył dla Chrystusa, ten, co po prawej, to mówił, przyznał się do swoich jakby błędów, grzechów i prosił Chrystusa o, no, żeby jego wspomniał w, w swoim królestwie, kiedy przyjdzie. No i Chrystus powiedział, że dziś jeszcze ze mną będziesz w raju, i dlatego właśnie ta poprzeczka, no znaczy ta, ta ukośna, że w, z prawej strony idzie do nieba, to znaczy ten po prawej stronie poszedł do nieba, a ten, co po lewej, to poszedł, no niestety Do, do piekła. Na, na samej górze, no to jak widzimy tam już na, tej, na ukrzyżowaniu, na Golgocie, w, tak, w, to tam jest właśnie ten napis. Z, tutaj są tylko inicjały, jest skrót, że to jest w Chrystus, Chrystus Król Żydowski. W, w różnych językach tam był napisany, w, w, zresztą w greckim, w hebrajskim i w łacińskim. To są teksty liturgiczne, które w, w, no, są przez chór wykonywane podczas nabożeństw i różnych świąt. Także to są pomoce, można powiedzieć. To są wszystkie miesiące są rozpisane, wszystkie są święta. W, no, liturgia, jak, jak widzimy, to są, no, to jest klejona, nie klejona, już wiekowa. Ta, ta księga jest. Zaraz zobaczymy, z którego roku. Ojejku. Z tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku. Jest to tak, tak zwany służebnik li, liturgiczny. Ze starszymi ludźmi w większości rozmawiam w, w języku łemkowskim. Jeżeli w, przychodzi młodzież i w, no, nie oszukujmy się, część niestety, ale nie chce się uczyć albo zapomina z języka łemkowskiego swojego, można powiedzieć tak, ojczystego, tego, z którego z domu w, w, wynieśli dziadkowie. I oni się nie nauczyli, więc mówię, rozmawiamy w języku polskim, bardziej zrozumiałym dla wszystkich. Nie. Nie tylko. Nie, bo to jest w, um, oczywiście ludzie, którzy w, wychowali się w górach, oni zachowali pewien swój, swoją, swoją tradycję i tam nie byli tylko prawosławni, byli grekokatolicy i katolicy, którzy w, razem żyli i, w, tą, w, i tym żyli. Przecież w, tutaj na, na ziemię zachodnie zostali przesiedleni nie tylko i wyłącznie prawosławni Łemkowie, ale też i grekokatolicy i na pewno między, między innymi też i może i niektórzy byli katolicy. Odróżniające może przykładowo w wiarę prawosławną od innych, w, to jest właśnie krzyż. Przykładowo nawet jeżeli się żegnamy w kościele prawosławnym, żegnamy się trzema palcami. Z, w, i zawsze, w, jeżeli się żegnamy, to zawsze na prawą stronę, nie, w, nie od lewej do prawej, tylko od prawej do lewej. To jest taka w, właśnie w, różnica w, na, no, symbolami, no to mi się zdaje, że to jest, jest ikona. I w, może tak, taką w, ciekawostkę jeszcze, znaczy ciekawostkę. Do liturgii w, przechodzimy na czczo. I do, jeżeli idziemy do, do komunii, do pryczastia, to też wierni przystępują na czczo. Nie mogą nic jeść, nie mogą nic spożywać. To jest tak zwany No, minimum ośmiogodzinny taki post powinien być zachowany, ale ojcowie w cerkwi zalecają, żeby to był jeden dzień, dwa dni czasami, żeby w, tak w, przygotować siebie, swoje ciało do przyjęcia Najświętszego Sakramentu. Ksiądz Jerzy Omelianiuk, proboszcz parafii prawosławnej w Buczynie.